Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultacje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Tego możesz nie wiedzieć. Czego możesz nie wiedzieć? Czego możesz być nieświadomy? Czego mogłeś nie zaobserwować? Narcyz jest bardzo kontrolujący, ma obsesję na punkcie kontroli. Ma silną chęć, by wpływać na ludzi tak, by zachowywali się w określony sposób. Narcyz pisze scenariusz w swojej głowie, a inni ludzie mają go odgrywać jak marionetki. Ale to, czego wielu ludzi nie jest świadomych, to, z czego wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, to, czego możesz nie wiedzieć, to to, że narcyz sam jest kontrolowany. Narcyz prowadzi ze sobą w swojej głowie wewnętrzny dialog. Narcyz ma wewnątrz siebie krytyka. Narcyz ma głos w swojej głowie. Słyszy głos w swojej głowie, który ocenia, krytykuje i poniża narcyza. Głos ten mówi narcyzowi, że nie jest wystarczająco dobry. To, jak dana osoba się czuje sama ze sobą, oznacza, że podobne uczucia będzie mieć do ciebie. Jakiekolwiek emocje ktoś kieruje do ciebie, pochodzą z wewnątrz. Takie emocje oznaczają, jak ktoś się czuje, co ktoś uważa o sobie. Narcyz jest kontrolowany przez wewnętrzny głos krytyki i jego własne emocje. Narcyz jest kontrolowany poprzez poczucie beznadziejności, poprzez poczucie bycia bezwartościowym, poprzez poczucie bycia niewystarczająco dobrym.
Narcyz skrycie wierzy w to, że nie zasługuje na szacunek. Skrycie wierzy w to, że nie zasługuje na uwagę. Lecz zamiast uświadomić to sobie, zamiast zdać sobie sprawę z tego, że tak właśnie się ze sobą czuje, narcyz wybiera projektowanie tych uczuć na ciebie. Wybiera przerzucanie tych uczuć na ciebie. Dlatego właśnie narcyz ciebie traktuje z pogardą, tak jakbyś był bezwartościowy, tak jakbyś nie zasługiwał na jego uwagę, na jego względy. Jeśli obserwowałeś kiedyś kogoś, kto jest tak naprawdę szczęśliwy, jest szczęśliwy sam ze sobą, z tego, kim jest, to będziesz świadomy tego, że szczęśliwe osoby nie sprowadzą cię na dno. Szczęśliwe osoby tylko pomogą ci się rozwinąć. Szczęśliwe osoby podniosą cię na duchu. Będziesz mógł liczyć na ich wsparcie. Szczęśliwe osoby będą sprawiać, że sam będziesz czuć się bardziej szczęśliwy, że będziesz czuć się bardziej radosny. Kiedy jesteś w otoczeniu narcyza, kiedy jesteś w toksycznym otoczeniu, zawsze czujesz się gorzej. Brakuje ci pewności siebie. Nie zauważasz swoich cech i zdolności. Wtedy nie doceniasz wielu wyjątkowych rzeczy, które sprawiają, że jesteś tym, kim jesteś. Może się wydawać, że po prostu przyjmujesz poglądy narcyza do siebie. Tak naprawdę przyjmujesz jego uczucia, które sam odrzucił, które świadczyły o nim samym. Narcyz nie chce zaakceptować tego, jak się naprawdę czuje sam ze sobą. Dlatego właśnie projektuje to na ciebie. Dlatego właśnie przerzuca to wszystko na ciebie. Obciąża cię tym, z czym sam nie chce mieć nic do czynienia.
Tak naprawdę narcyz sam siebie nie lubi. Dlatego właśnie wypiera się i ukrywa niektóre fragmenty, niektóre części, których się wstydzi. Narcyz chce, żebyś poczuł się niepewnie, ponieważ tak właśnie sam się czuje. Narcyz jest kontrolowany przez głos wewnętrznej krytyki i jego emocje. Kiedy na początku poznałeś narcyza, cokolwiek lubiłeś, czymkolwiek się interesowałeś, to miało wpływ na narcyza. Narcyz musiał cię naśladować. Musiał cię odzwierciedlać, po to, byś zwrócił na niego uwagę, po to, by przyciągnąć twoją uwagę. Narcyz jest zmuszony kopiować, naśladować, odbijać twoje upodobania, twoje zainteresowania. By tak było, narcyz musi zaakceptować wszystko to, co lubisz. Musi pozwolić na wszystko, czym się interesujesz. Wywiera to wpływ na niego. Wpływa to na jego charakter i zachowanie. Narcyz podąża również za obecnymi, współczesnymi trendami, za modą, by pozostać na czasie, by pozostać atrakcyjnym, interesującym, by potencjalne źródła zasilania zwracały na niego uwagę. Wszystkie te czynniki mogą spowodować, że jego tożsamość zmieni się nagle, zmieni się bardzo szybko. Dlatego często właśnie tak się wydaje, jakby cała tożsamość narcyza, jakby cały jego charakter zmieniał się w zależności od otoczenia, w jakim się znajduje, w zależności w czyim otoczeniu się znajduje. Nic nie jest na stałe, nic nie jest ustalone, ponieważ narcyz jest kontrolowany przez potencjalne źródła zasilania. Narcyz ulega wpływom bieżących trendów i mody.
Narcyz ma silną chęć, by cię kontrolować, ale to, czego możesz nie wiedzieć, to, z czego możesz sobie nie zdawać sprawy, to właśnie to, że narcyz sam jest kontrolowany. Wpływ na narcyza ma jego wewnętrzny dialog, jego wewnętrzny głos krytyki, komentator. Narcyza kontrolują także inni ludzie, współczesne trendy i moda. Narcyz nieustannie wypiera się tego, jak sam się czuje i bierze za pewnik to, wierzy w cokolwiek, co sprawia, że jest bardziej atrakcyjny, że jest bardziej interesujący dla potencjalnych źródeł zasilania. Podczas gdy narcyz stara się kontrolować ciebie, tak naprawdę sam również jest kontrolowany. Narcyz jest bardzo niepewny siebie. Kopiowanie, naśladowanie, odzwierciedlanie innych ludzi, podążanie za współczesnymi, bieżącymi trendami, popularnością, modą, dostarcza narcyzowi fałszywe poczucie stabilizacji, dostarcza mu fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Sprawia, że narcyz myśli, że może jednak jest coś wart, ale to tylko iluzja. Tak nie jest naprawdę, ponieważ poczucie własnej wartości i szacunku do samego siebie nie powinno pochodzić ze zewnątrz, nie powinno pochodzić od innych ludzi czy różnych rzeczy. Takie uczucia powinny pochodzić z nas samych, z naszego wnętrza. Dlatego właśnie w życiu narcyza nie ma nic pewnego, nie ma nic ustalonego. Narcyz nieustannie potrzebuje kogoś lub czegoś nowego i nigdy nie jest w stanie być z tego usatysfakcjonowanym. Tak długo jak narcyz będzie posługiwał się innymi ludźmi czy rzeczami, by dostarczyły mu one fałszywe poczucie szczęścia, Tak długo nigdy nie dowie się, jak to jest naprawdę, jak to jest naprawdę być szczęśliwym. Nigdy nie dowie się, jak to jest doświadczyć spokoju, jak to jest doświadczyć spełnienia. Jest to rodzaj uczucia, który może tylko i wyłącznie pochodzić z wewnątrz, z nas samych. Tak długo jak narcyz będzie przyczepiać się do innych ludzi, do różnych rzeczy, to tylko będzie mu to przeszkadzać. Będzie to przeszkodą, by mógł się tak naturalnie poczuć, by ten proces mógł mieć miejsce wewnątrz. Narcyz pozostanie zależny od innych ludzi. Pozostanie zależny od różnych rzeczy, po to, by mieć fałszywe poczucie szczęścia. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie chce mieć do czynienia z bólem, z cierpieniem, ze wstydem, z uczuciami, które są w jego wnętrzu. To właśnie ten ból i wstyd mógłby wyzwolić, mógłby uwolnić narcyza. Umów się na konsultacje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.